Tak, tak.
No dobra, ruszamy.
Ja nie, ja
Test nowych opon. Wywozimy pana do lasu. Słuchajcie, kochani, bo negocjujemy cenę.
Za dużą prowizję chciałem.
Tak, za dużą prowizję chciał.
Obraz nie będzie zbyt stabilny, ale...
Raczej w ogóle nie będzie stabilny.
Stabilizacja obrazu <clears throat> z minus 20.
Zero.
Ostatni odcinek offroadu.
Udało się.
Najbardziej ekstremalne oglądanie nieruchomości.
Tak, potwierdzam.
Jaka firma? To od razu zrobimy.
<laughs> Restart nieruchomości.
Restart nieruchomości.
Tak, Restart Nieruchomości tak
<laughs> Dzień dobry.
Tylko
właśnie oprowadza klientów po działkach.
po działkach. <laughs> Okej, rozłączamy się teraz.